W dzisiejszym odcinku programu Zwierzenia odwiedzimy z kamerą piłkarkę ręczną drużyny Młyny Stoisław Koszalin Gabrielę Urbaniak, która opowie nam o swoim pupilu, kocie Mańku. Zapraszamy.
Zaczęło się tak, że bardzo chciałam mieć zwierzaka. Ogólnie chciałam bardzo mieć psa, ale niestety przez to, że gramy w piłkę ręczną, no to jest to obowiązek posiadania psa, bo trzeba się nim zajmować, jednak trzeba poświęcić mu więcej czasu niż dla kota. I poszukiwałam kota ze schroniska, bo chciałam bardzo uratować życie. Ale zaczęły się troszeczkę problemy, bo wynajmowałam mieszkanie, więc schronisko chciało dokumenty, zgodę właściciela i tak dalej, więc cały ten proces troszeczkę stworzył dla mnie problem. I zaczęłam poszukiwać kota na OLX-ie, bo często gdzieś tam były ogłoszenia, że oddam w dobre ręce i tak dalej. I chciałam mieć szarego. Gdzieś tam sobie upatrzyłam szarego, bo leżały kotki w kartonie. I przyjeżdżam na miejsce i wychodzi taka ruda kulka. Wiecie, taki szary jest. <laughs> A ona mówi, szarego już nie ma, bo został wydany. I taka mała ruda kulka, ja go nawet nie widziałam, bo zlał się z kartonem. No, także ja mówię, no biorę go, no co mam zrobić? Także od razu skradł moje serce i wróciliśmy razem do domu. Nigdy nie miałam dzieci, ale powiedziałabym, że jak z małym dzieckiem, bo w nocy trzeba było do niego wstawać, trzeba było się z nim bawić, dawać jeść i tak dalej, więc ta opieka trwała jednak przez 24 godziny. No był odstawiony od matki, także potrzebował jednak tej bliskości. Bardzo szybko się zaprzyjaźniliśmy. Spędzaliśmy bardzo razem ze sobą dużo czasu, bo treningi były 2 razy dziennie, więc ja wychodziłam rano i po południu, więc w ciągu dnia jednak z nim czas spędzałam. Maniek chciałabym, żeby był przytulasem, ale niestety takim kotem nie jest. Jednak lubi towarzystwo i gdzieś zawsze przy mnie się kręci, gdzieś tutaj na drapaczku sobie siedzi, ale jest takim kotem, który chodzi swoimi ścieżkami, no jak chyba każdy kot, także jeżeli go o coś poproszę, żeby do mnie przyszedł, to jaką on decyzję podejmie, no to Nie wiadomo. W swoim pierwszym domu wychodził na dwór i wydaje mi się, że jak ja go wzięłam, po prostu się tego domagał. Więc na początku wychodził na balkon, potem jak się przeprowadziłam do kolejnego mieszkania, to już chciał troszeczkę więcej i wychodził na klatkę schodową, coraz więcej, coraz więcej i skończyło się tak, że jak poszukiwałam teraz mieszkania, to szukałam na parterze, żeby jednak miał tą swobodę wychodzenia, on i ja, żebym nie musiała schodzić na dół i otwierać mu klatki schodowej, żeby mógł wejść do domu. Tam w poprzednim mieszkaniu czekał grzecznie pod klatką, jak sąsiedzi wracali z pracy, gdzieś tam to zawsze czekał, <laughs> sąsiedzi go wpuszczali, potem czekał bezpośrednio przed moimi drzwiami do domu. Wiele razy już się razem przeprowadzaliśmy, przeprowadziłam się z Gdyni tutaj. W międzyczasie to jest moje trzecie mieszkanie w Koszalinie, więc żeby zapoznać się z terenem, no to brałam go zazwyczaj na smyczy, żeby mógł się zapoznać z terenem, a potem już gdzieś tam po prostu przy mojej nodze chodził, ocierał się, także zaznaczał sobie ten teren i sam już wracał do domu, już wiedział gdzie. Wstajemy zazwyczaj razem. Jak on słyszy mój budzik, to już przychodzi do łóżka, już mnie wita, domaga się jeść, więc potem chce już wyjść, więc jest to chyba poranna jego toaleta. Rzadko załatwia się w domu, chyba że nie ma mnie w domu, a on został sam, więc kuwetę ma i jest to jego ostatnia deska ratunku. <laughs> Także nie ma z tym problemu, nie robi gdzieś po kątach na złość. Pomimo tego, że jest rudy, nie robi na złość. <laughs> Nie jest aż taki wredny. Potem pod wieczór gdzieś tam wraca po prostu, nie? Jak są cieplejsze dni, to czasami nie ma go po 2 dni. Ale jak już jest zima, to on w ciągu dnia, czy zaczyna się zima, w ciągu dnia przychodzi spać już tutaj do domu i wydaje mi się, że to jest moment, w którym nabiera masy i futra na zimę. Nie mam zielonego pojęcia, co on ma w sobie takiego, że jednak sąsiedzi do niego lgną i jednak zabiegają o niego. Jednak jak zdobędą zaufanie, no to już jak ktoś ze sąsiadów przechodzi pod blokiem, to zawsze podejdzie się przywitać. I tak nie mam naprawdę pojęcia, jak on to robi, że jednak wszyscy chcą go pogłaskać, chcą zbliżyć się do niego. Nie wiem, czy ja się bardziej stresuję tym, jak on zareaguje, czy jednak on tą całą sytuacją, chociaż zawsze, zawsze dla każdego zwierzaka zmiana jest stresująca. Jak się przeprowadzałam na nowe mieszkania, pierwszy dzień, drugi był taki, że gdzieś się chował, jednak musiał zaakceptować to miejsce i zmianę, ale nie było potem problemu. Bardzo szybko zaakceptowaliśmy to, w jakim miejscu razem się znajdujemy. Chciałam, żeby był to kot podróżny, gdzieś tam ze mną jeździł i tak dalej, ale samej podróży nie znosi. Ale jak już dojedziemy na miejsce, to nie ma problemu. Czy do rodziców, czy do tej mojej przyjaciółki, Gdzie jak mieszkałam w Gdyni, to często gościł z dwoma psami, także psy też akceptuję. Bo jak wyjeżdżam gdzieś na dłuższy okres i nie mam co z nim zrobić, po prostu to zawsze znajdzie się osoba chętna, która może się nim zaopiekować. Więc sama podróż jest problemem, ale jak już zajedzie na miejsce, to wszędzie czuję się dobrze. Czy u moich rodziców, czy u przyjaciółki, nawet rodzice kiedyś z nim pojechali nad jezioro, na wyspę, <laughs> gdzie bardzo się bałam, bo nie wiem, czy kot potrafi pływać, czy nie. Ale bardzo szybko i wiedział, który domek jest rodziców, także on sobie chodził po dworze i wracał do nich. Mamy siebie w podróży dosyć już <laughs> czasami. To jest ciężka rzecz, ale stoi potem przed drzwiami, po prostu chce wyjść, żeby nie był zabrany. Ja się pakuję, wiem, że go nie muszę zabierać, więc go wypuszczam, on sobie wychodzi. Niestety, jeżeli musi ze mną jechać, no to wszystkie sypialnie jest zamknięta, żeby gdzieś mi się tam nie zaszył, drzwi są zamknięte, żeby po prostu nigdzie mi się nie schował, żeby mogła go zabrać do transporterka i go zabrać. Także strasznie mi go jest szkoda, jak już widzę, jak jest zestresowany tą podróżą. Smaczki są jego całym życiem. Jak nie ma go albo gdzieś wyjeżdżam i chcę go zamknąć w domu, gdzieś tam się przejdę wokół osiedla, trzęsę saszetką, to pojawia się zazwyczaj. Chyba że gdzieś się zaszył naprawdę daleko i nie słyszy tego, no to nie przyjdzie. Ale jak tylko usłyszy saszetkę ze smaczkami, to przybiega od razu. Sąsiad szedł z córką na spacer tam w stronę pola i znalazł małego kotka. No i stwierdził, że podrzuci mi go, no bo potrafię się opiekować kotami. Trzymałam kota na tarasie, bo niestety miał pchły. No, więc spędził noc na tarasie, bo to było lato. No i to było takie wahanie, czy jednak go zostawić, czy go oddać. No i bałam się po prostu jednak obowiązku już nad dwoma kotami, bo czasami jest taki moment, że w tej chwili muszę gdzieś wyjechać, muszę kota zamknąć w domu. Ciężko jest ogarnąć jednego, a co dopiero dwa. Tak mi się wydaje, więc nie chciałam stwarzać sobie problemu i myślę, że znalazłby lepszy dom i znalazł dom. Oddałam go do kocimiętki w Koszalinie, także był na kwarantannie tydzień i od razu jak wyszedł z kwarantanny, znalazł dom.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku Zwierzeń. Dziś chciałabym opowiedzieć o warczeniu. Pewnie nieraz zastanawiacie się, dlaczego wasze psy warczą. Zapraszam.
Warczenie może być oznaką wielu rzeczy. Na przykład próba zdystansowania człowieka, czy to innego psa, ochrona zasobów, zdystansowania z powodu bólu, bądź nawet zaproszeniem do zabawy czy pieszczot. Warczenie jako ochrona zasobów oznacza próbę zdystansowania innego osobnika od jedzenia, zabawki. Nieraz się zdarza od miejsca lub człowieka, którego pies może traktować jako swoją bliską osobę. Warto wtedy być bardzo uważnym, aby nie przekroczyć pewnej granicy, w której pies może przejść do dalszego dystansowania, a w najgorszym wypadku ugryzienia. Warczenie to nic złego. Pies ostrzega i informuje, to jest moje. Zazwyczaj między psami jest to bardzo szybko respektowane i zrozumiałe, dlatego drugi osobnik odchodzi, rezygnuje. No chyba że trafimy na bardzo pewnego siebie psa, który będzie chciał zawalczyć o zasób. Jeśli chodzi o nas ludzi, bywa tak, że pies ostrzega, kiedy dostanie kość i warto tą kość jemu zostawić. Po prostu pozwolić swobodnie ją zjeść, pogryźć, tak aby pies nie czuł się, że w każdej chwili ją może stracić i zawsze będzie musiał jej pilnować. Kolejny powód, kiedy psy warczą, może to być próba zdystansowania innego osobnika, którym jest pies lub człowiek, a nawet i kot. Kiedy pies jest na przykład zmęczony, chce odpocząć, nie ma ochoty na zabawę, nie ma ochoty na żadne kontakty oraz gdy go coś boli, na przykład chory, starszy pies, który kontakt może kojarzyć z bólem. Gdy mamy na przykład szczeniaczka, który jest bardzo szybki, skoczny, energiczny, a starszy pies nie ma sił na zabawy. Ten szczeniaczek z chęcią skacze mu po plecach, wskakuje na zad, na głowę. Może to wywoływać ból. Wtedy starsze psy czy chore bardzo często warczą po to, aby takiego szczeniaka zdystansować, bądź żywego młodego pieska, który chętnie chciałby się pobawić. Psy, które dystansują z powodu bólu, mogą być również w średnim wieku. Może to powodować zwykła choroba typu ból ucha albo ból brzucha, więc zwracajcie uwagę na to, jak się zachowują wasze psy, kiedy warczą. Takie okoliczne sytuacje, nie tylko brać pod uwagę samo warczenie, bo może się okazać, że wasz pies właśnie zaczyna chorować, a wy jeszcze o tym nie wiecie. Wasze psy również mogą warczeć, kiedy zachęcają do zabawy. Czy to was, czy wasze psy. Myślę, że każdy właściciel psa potrafi rozróżnić warczenie, kiedy wasze psy są rozbawione, powarkują przy przyciąganiu się zabawką albo nas nawet trącają nosem, czy łapią za nogawkę.
Bo jest to całkiem inne warczenie, takie zabawowe. Kiedy wasze psy razem się bawią, pojedynkę bym nazwała, jeden na jednego, to w takie kulanki, przepychanki, to wówczas też powarkują. Jest to jak najbardziej prawidłowe, nie powinniśmy tego zabraniać. Nawet kiedy się z własnym psem przeciągamy i on powarkuje, to jest wszystko ok, nie bójcie się tego, a wręcz nawet pielęgnujcie, wasza zabawa będzie fajniejsza i wasz pies jeszcze chętniej będzie chciał się z wami bawić. Możecie spotkać się z warczeniem u psów, które nie są odpowiednio socjalizowane i przyzwyczajone do życia wśród ludzi i innych psów. One mogą warczeć dlatego, że się boją. Chcą zdystansować te osobniki, ale już to warczenie może być dość agresywnym zachowaniem, informującym, że ja naprawdę zaraz ciebie zaatakuję. W takiej sytuacji unikajcie kontaktu z tymi psami, a swoje pieski lepiej przeprowadzić, oddzielić, żeby nie czuły dyskomfortu i strachu, aby same też nie musiały przechodzić w akt obronny. Warczenie może się pojawić w wielu różnych sytuacjach. Mam nadzieję, że po tym odcinku będą potrafili Państwo rozróżnić, dlaczego Wasz pies warczy. Zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.
Jeżeli macie Państwo pytania do naszego eksperta dotyczące tego, jak radzić sobie ze zwierzętami, to czekamy na maile. Proszę wysłać je na adres aleksandra.barcikowska@tvmax.pl z dopiskiem zwierzenia, a na kolejny odcinek programu zapraszamy w niedzielę 2 października.